Cześć, ja Milo.
A ja Marcel.
Dzisiaj będziemy testowali napoje mleczne o smaku kawy.
Teraz zaczynamy od pierwszej kawy cappuccino.
Ja nie lubię kawy. <laughs> Będzie zero. Ja to czuję. No będzie zero, fu. A jakbym miał tak wybrać, to daję 3. Ile dajesz?
3 też.
Dobra, 3, 3. A teraz ostatnia kawa
Druga,
latte macchiato.
podobna do latte.
O, ludziska, to będzie na 6. To jest z czekoladą, więc.
Co?
A nie, jakie głupi jestem, daję. A nie, no lepsze było. Lepsze. Polecam lepiej tą kawę.
Coś z czekoladą.
Jaką z czekoladą, Marcel? Patrz! Składniki. Coś tam cukier, nie ma czekolady.
Ocenia to na 0.
Ja oceniam to na 5. Subskrybujcie!
Lajkujcie!
Mazur Krywa!
Odkrywa!